Golf piąteczka. Nie działają wycieraczki przednie, moi drodzy. I pali bezpiecznik, ten, który tutaj jest od wycieraczek, czyli 19. O, już nie pali. A, ten jest chyba spalony. Tak, to już mam kilka spalonych. Patrzcie, jaki efekt. Sio. Nóżka aż spalił. Ten pin też tam jest wywalony od tego wypalania. No i pani przyjechała do mnie, mówi, a bo mechanicy mówią, że trzeba wymienić silnik wycieraczek, bo pali bezpiecznik. No ja się z nimi też zgadzam, że to ten bezpiecznik jest podłączony bezpośrednio do silnika, tak? No i mówię, wie pani co, ja to rozbiorę, zobaczę, bo może być jeszcze opcja, że wiązka, bardzo mało prawdopodobne, ale szykujmy się na wymianę silniczka. No i rozebrałem. I zobaczcie na to. Widzicie, kartka spadła, zamokła, zawilgotniała i przepaliła wiązkę. Ale numer co? Czyli nie silnik, a wiązka.